Co dalej z Ryszardem Rynkowskim? Po jeździe pod wpływem podjął ważną decyzję. Ryszard Rynkowski w czerwcu 2025 roku był gościem specjalnym na koncercie Jacka Cygana na festiwalu w Opolu. Niestety, zamiast na scenę gwiazdor trafił na komendę. Rynkowski wsiadł pod wpływem alkoholu za kierownicę i spowodował wypadek, a następnie zwiał z miejsca zdarzenia. Co się teraz dzieje z wokalistą? Podjął ważną decyzję, czy dotyczy ona napojów wyskokowych? Sprawdź szczegóły. Ryszard Rynkowski miał być jedną z gwiazd festiwalu w Opolu 2025. Co ważne, miał swoją obecnością uświetnić koncert przyjaciela Jacka Cygana. Nie dotarł jednak na scenę, bo dzień wcześniej, 14 czerwca bieżącego roku, wsiadł pod wpływem alkoholu za kierownicę i spowodował wypadek w miejscowości Zbiczno. Ucieczka z miejsca wypadku i niepełne wyjaśnienia. Jakby tego było mało, gwiazdor uciekł z miejsca zdarzenia i ostatecznie noc spędził za kratkami. Badanie alkomatem Ryszarda Rynkowskiego tej nocy wykazało 1,6 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Prędko usłyszał zarzuty prokuratora. Co się teraz dzieje z wielkim gwiazdorem polskiej piosenki? Prokurator, który przesłuchał Ryszarda Rynkowskiego, ujawnił, że gwiazdor nie tłumaczył, dlaczego wsiadł za kierownicę po alkoholu. Fakt potwierdził, że Ryszard Rynkowski przyznał się do winy. Składał wyjaśnienia, tylko w takiej części, którą uznał za stosowne. Nie wiadomo, czy te wyjaśnienia nie ulegną zmianie. Prokurator musi je zweryfikować. Proszę więc nie oczekiwać, że będę je tutaj cytować. Przyznał się do tego, że był pod wpływem alkoholu, natomiast nie wyjaśnił wszystkiego tak szczegółowo, jakbyśmy tego oczekiwali lub jakbyśmy chcieli wiedzieć. Musimy jeszcze poczekać. Nie tłumaczył, dlaczego wsiadł za kierownicę po alkoholu. Powiedział prokurator Andrzej Kukawski, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Toruniu, w rozmowie z Faktem. Za kierowanie pod wpływem alkoholu 73-letniemu Ryszardowi Rynkowskiemu grozi do 3 lat pozbawienia wolności i zakaz prowadzenia pojazdów. Rynkowski przeprosił fanów.
Po wybuchu całej afery Ryszard Rynkowski przeprosił swoich fanów. Drodzy fani, chciałem wszystkich was najmocniej przeprosić za zdarzenie z dnia 14 czerwca 2025 roku. Zdaję sobie sprawę z tego, że zawiodłem wielu z was, szczególnie wspaniałą opolską publiczność. Obiecuję, że sytuacja ta stanowić będzie dla mnie lekcję, z której wyciągnę odpowiednie wnioski. Fakt ustalił, że aktualnie sprzedawane są bilety na koncert Rynkowskiego, który ma się odbyć 3 października 2025 roku w Miejskim Ośrodku Kultury w Głogowie. Czy gwiazdor wystąpi? Na razie nic nie planujemy. Są wakacje, powiedział Bogdan Zep, menadżer piosenkarza. Dziennikarz wyżej wymieniony portalu ustalił w miejscu planowanego koncertu, jest występ na razie zawieszony.